Witam wszystkich, z tej strony Smeagol i to jest pierwszy poradnik, jaki zrobię. Będzie to poradnik dotyczący oczywiście MW3, a tak dokładnie tego, na czym najbardziej się znam, czyli właśnie szturmu. I będę po prostu wymieniał wszystkie killstricki po kolei i mówił, gdzie się opłacają, gdzie się nie opłacają, czy to dobry killstreak, czy to słaby killstreak. Jest to poradnik dla początkujących graczy, także wiem, że wiele osób wie o tych rzeczach, o których będę teraz mówił, ale jest to poradnik właśnie dla tych, którzy nie wiedzą, a chcą się dowiedzieć. Czyli tak, zaczniemy sobie <laughs> może od Moaba. Moab to jest 25 killstreak i no tutaj nie mogę zbyt dużo powiedzieć, to jest killstreak zarezerwowany dla koksów albo dla posiadaczy słuchawek 5.1, 7.1. Najlepsze do tego celu są Tritony. I jeszcze może tylko powiem o gameplayu szybciutko, żeby nie przerwać potem w środku meczu. Jest to fail Moab. 3 do Moaba chyba będzie brakło. I to jest chyba pierwszy gameplay na moich słuchawkach 7.1, nie moich w sumie. Jednak nic nie było na nich słychać, bo nie były to słuchawki pod Call of Duty. Także nie było słychać, skąd dochodzą kroki, a słuchawki bardzo drogie, dobre. No ale cóż. Czyli Moab to jest killstreak wyłącznie dla koksów. Okej. Następnie mamy UAV BSP, czyli po prostu radar. Jest to według mnie bardzo dobry killstreak i praktyczny. Bardzo szybciutko odblokowany, 3 kile na bezkompromisowym 2. Jest to bardzo opłacalny killstreak dla graczy początkujących, czyli tych, którzy nie znają jeszcze respów, nie znają map. Jednak nawet dla koksów, którzy znają mapy, znają respy, wszystko znają, to ten killstreak również bardzo się przyda. Dlatego dobrym setupem na wbicie Moaba i nie tylko, po prostu skończenie dobrego meczu z dobrym wynikiem jest właśnie setup na wsparciu UAV, Counter UAV i nowoczesne BSP, czyli Modern UAV. Jest to bardzo dobry setup, gdyż cały czas widzimy, gdzie są gracze i po prostu bardzo, bardzo, bardzo nam to pomaga. Czasami jest to nawet lepsze od bawienia się takimi zabawkami, wiecie, jak Hind i tak dalej. Następny mamy Care Package, czyli zrzut. No tutaj o tym nie mogę zbyt wiele powiedzieć, bo nigdy nie używam. To jest na zasadzie szczęścia. Ostatnio patrzyłem te i procenty, szanse trafienia tych wysokich. Mniej więcej najniższe killstricki, 5 chyba najniższych jest 14% wylosowania.
A kończy się chyba na 2%. To jest ten Osprey AC-130, chyba ma 2% wylosowania, 2% szansy, że wylosujesz. No ale jest to tylko teoria. Teoria zwykle z praktyką mija się szerokim łukiem, także no nie mogę o tym zbyt dużo powiedzieć. Następnym killstreakiem jest IMS, czyli inaczej ISU po polsku. I na tym killstreakiem również dużo nie gram, bo nie jest zbyt dobry. Jednak to jest trudny killstreak. Żeby zabić nim kogokolwiek, trzeba się na tym killstreaku znać. Mianowicie chodzi mi o to, że jeżeli gramy tym IMS, to po pierwsze on ma krótki zasięg, a po drugie ma mało życia jakby. Ma słabe opancerzenie, słabą wytrzymałość, wystarczy króciutka seryjka z karabinu i już nie ma IMS-u. Także dobrym wyjściem jest położenie tego IMS w rogu jakiegoś budynku, tak żeby jeżeli gościu usłyszy to charakterystyczne piknięcie, nie widział go i nie miał czasu się rozglądnąć, bo jeżeli je od razu widzi, to je może szybko rozwalić i nawet go nie zabije. Dobrą metodą jest również zmienienie położenia tego IMS po zabiciu jednego trupa, bo kiedy on zostanie zabity, wie gdzie to stało, to jest ten sprzęcik, także dobrą taktyką jest położenie go na przykład w drugim rogu, żeby gościu po wejściu patrzy, o, ostatnio mnie tu zabił, był w prawym rogu, teraz postawimy na lewym i gościu się zdziwi, bo znowu słyszy piknięcie, znowu go zabije, tylko że tym razem z innej strony. Czyli przy tym killstreaku trzeba trochę pomyśleć, ale i tak nie jest on zbyt dobry. Dalej mamy Predator i jest to świetny killstreak, jeżeli chodzi o tryby drużynowe. Rzadko kiedy bijemy pojedyncze zabicia, prawie w ogóle się nie zdarza. No zdarza się, ale rzadko kiedy w ogóle nie ma zabić i tu mnie chyba zabił właśnie z kosy. Trzech do maba, bo no ale cóż. A Predator bardzo dobrze się spisuje na drużynowych, bo często są podwójne, potrójne, poczwórne, a nawet wiele zabójstw. Także na drużynowych trybach jest to bardzo, bardzo dobry killstreak. Na free for all się nie opłaca, bo w najlepszym wypadku zabijemy no, dwa podwójne zabicie, a to się bardzo rzadko zdarza na free for all, najczęściej pojedyncze, a możemy w ogóle nie trafić. Także ten killstreak jest bardzo, bardzo dobry do budowania wysokich killstreaków na trybach drużynowych, zwłaszcza że na trybach drużynowych ciężko jest zbudować wysoki killstreak. Także na przykład jeżeli chcemy, na przykład ustaliśmy sobie Pave Low Hind, to dobrze poprzedzić je Predatorem na trybach drużynowych, bo ten Predator może nam dać na przykład potrójne zabicie i już mamy lightowo Hinda. Pospotujemy troszkę, Hind nam pomoże Pave Lowa wbić i jest Pave Low. Także Predator to bardzo dobry killstreak, tylko trzeba trochę pomyśleć.
Sentry Gun, działko strażnicze, dobry killstreak, podobnie jak IMS. Opłaca się go przestawiać i byłby o wiele lepszy, gdyby nie miał określonego limitu czasu. No bo wiecie, <clears throat> często jest tak, że sentrym nie zabijemy nawet jednej osoby, bo od razu go rozwalą, albo po prostu położyliśmy go tak słabo, że on się sam rozwali po jakimś czasie, przegrzeje się, nie zabijając ani jednej osoby. Także na trybach drużynowych jest to bardzo dobra sprawka, jeżeli oczywiście dobrze pomyślanie postawiony. Potem mamy Precision Airstrike, czyli nalot precyzyjny. Jest to dobry killstreak, ale trudny. Trzeba się trochę jakby wysilić, trzeba go zawsze kłaść. Do dobrego używania tego killstreaka potrzebna jest znajomość map, ze względu na to, że musimy rozpoznać, jakie miejsce jest hotspotem. I jeżeli naprawdę nauczymy się tych map, to i dobrze będziemy puszczać te naloty, to naprawdę będziemy kosić podwójne, potrójne zabicia. Resztę killstreaków omówię w następnym poradniku. I jeszcze tak dla marginesu, poradniki będą się nazywać Dobry Smeagol zawsze pomaga, tak w playliście je nazwę. No bo to taki cytacik Smeagola, który właśnie z Władcy Pierścieni, także tak sobie wymyśliłem. Jest 30 na 3, skończyło się, nie ma Moaba. Szkoda, ale no cóż. Cześć.